To teraz gdzie jest Afryka w takim razie?
Ale Afryka jest na dole gdzieś.
No, na dole, no. To duży kontynent jest.
A to?
No nie. To jest ta wyspa Australia.
No się dowiedziałam.
Dobra, to ci powiem. To jest Afryka, to gdzie Saharę byś obstawiła? No.
Aha, to nie jest mapa Europy w ogóle. To jest inna mapa, A to jest świata.
No, to jest świata w ogóle.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski oraz Adam Drzewicki i dzisiaj zapraszamy na odcinek Hity Lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
A jeżeli chcecie zmierzyć się na wiedzę ze swoimi znajomymi we wszystkie dziedziny szkolne, pobierajcie Quiz House, pierwszy link w opisie, a teraz zaczynam odcinek! Wiesz mniej więcej, kiedy toczyła się akcja powieści Krzyżacy? Kojarzysz Krzyżaków?
tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Nie, nie, wcześniej, wcześniej. To była bitwa... E...
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty.
A pamiętasz, kiedy nawaliliśmy się z Krzyżakami? Jak rzucisz mniej więcej czas, to ja ci powiem.
dziewiętnasty wiek jakiś, czy coś?
Trochę wcześniej.
dwudziesty. No. Tak? Trochę wcześniej, dwudziesty, no.
Podaj mi liczbę mnogą od słowa ksiądz.
Książa.
Nie.
Książęta.
Nie.
Księcia.
Nie.
Ksiąciunia?
Nie.
No jak, jest, jak kilogram to jest ile gramów mówiłeś?
Tysiąc.
No i to jedna trzecia z tysiąca to jest ile?
Sto.
Co się stanie, gdy mężczyzna straci jajniki?
Nie będzie mógł mieć dzieci.
A gdy, A gdy straci jądra, co się wtedy stanie?
Będzie bezpłodny. Nie będzie e, mógł się załatwiać.
Ile mistrzostw N B A zdobył Michael Jackson?
Mam w głowie szesnaście.
szesnaście? Chyba trochę mniej, co?
dwanaście. dwanaście. dwanaście.
Jeszcze mniej.
osiem. dziesięć.
cztery, pięć.
Jeszcze odrobinę mniej.
sześć. osiem. cztery, pięć.
Jeszcze mniej. Jeszcze mniej.
trzy. Że sześć.
Jeszcze mniej.
Jeden.
Nie, jeszcze mniej.
Dwa. W ogóle nie
Mniej niż zero, bo Michael Jackson to był piosenkarz.
No tak, ale tak...
dwanaście?
Churchill?
Mm, to nie jest Narutowicz? Nie.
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 Ilu ludzi stanęło na Marsie?
Na Marsie ja nie wiem, czy tam już jakiejś nowej tej cywilizacji nie ma.
Na Marsie pięć.
Julia, jak sądzisz?
No to ja wstawiam siedem.
siedem? Czemu siedem?
<laughs> Bo więcej niż pięć. Chyba była jedna kobieta.
Mhm.
Nie wiem, gdzieś tam słyszałam, że też był pies.
Pies był na Marsie? I jak
A nie, nie, na Księżycu był chyba pies.
Na Księżycu.
No.
Podaj wyższy stopień od słowa zły.
Niegrzeczny. Nie, nie. Źlejszy.
To był przywódcą Sił Zbrojnych Polski pod Grunwaldem.
Pierwszy. Mieszko pierwszy?
Nie.
Nie?
Jaka jest temperatura wrzenia wody?
trzysta sześćdziesiąt? Nie.
Sto... <laughs> Jestem wodą. Nie, ale na przykład chcesz ugotować sobie wodę na herbatę, tak?
No.
I włączysz czajnik. To do jakiej temperatury ona musi dojść, aby zaczęła...
Żeby... No wiem, o co chodzi.
Bąbelki lecieć, żeby wrzała, żeby była tak gorąco, że tam nie możesz ręki włożyć.
mm. To załóżmy trzydzieści parę?
Przeliteruj słowo chrząszcz.
C H O Z przez kropką. O.
O, ale zamieszałaś. Ale jeszcze dokończ, bo prawie...
Nie, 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 czekaj. C H, O, Z z kropką, C Z.
Co to orbita?
Guma.
Taka duża guma do żucia.
Powiedz mi, kim są protestanci?
To są ludzie, którzy protestują przeciwko czemuś, tak? Tak jak teraz kobiety przeciwko aborcji, tak jakby można powiedzieć. Że przeciwko aborcji, tak jak na przykład.
Czy raczej za aborcją w tym wypadku?
Mm, przeciwko.
Przeciwko?
Powiedz, ile to jest? dwa do piątej.
osiemset dziewięćdziesiąt sześć?
I jak do tego doszedłeś? Trochę duża ta liczba.
Nie, nie wiem, czy, czy za dużo.
No,
dwieście dwadzieścia cztery? Nie.
Jednym z przykładów spójnika, co dobrze wytłumaczyłeś, więc to jest mega proste, powinno być, że na przykład jest A.
A. No.
Albo I, nie? Jakieś przykłady jeszcze byś podał? Takiego spójnika?
E. O.
No, E nie, E nie.
O. O. Z.
Czym jest centaur?
E, to jest epoka? Nie, nie! <laughs> Wiedziałam, że tak będzie.
A czy na Słońcu jest grawitacja?
Nie, no przecież tam tyle stopni. <laughs> Nie.
Mówi, że tam grawitacja się topi.
No, mi się tak wydaje, że tak.
Czy bekanie i pierdzenie krów ma wpływ na klimat?
Mi się zdaje, że one ani nie pierdzą, ani nie bekają.
Krowa nie pierdzi, nie beka?
No nie wiem, no chyba nie.
Ja mam tak pusto w mózgu w tym momencie, że ja po prostu, ja potrzebowałabym to gdzieś rozpisać, ale...
Tylko w tym momencie? Sorry, tak wiesz.
Ale ja to już słyszę na co dzień, to norma.
Gdzie znajduje się gruczoł mlekowy u człowieka?
W jądrach chyba.
No.
U kobiet to w piersi, na pewno.
A u mężczyzn?
W nasieniu płciowym, czyli no, intymna strona faceta.
Jak w liczbie mnogiej powiesz słowo człowiek? Masz tam kolegów i powiesz nie. Jak do nich powiesz?
Człowieku.
Ale do wszystkich chcesz powiedzieć naraz.
Człowiecy, nie, nie człowiecy.
Trzy państwa w Afryce, na pewno takie znasz.
Yy.
Jedno z nich na pewno jest takim mega turystycznym.
Afganistan.
Nie.
Iran.
Też nie.
Azja.
Azja to kontynent.
<laughs>
Kiedy wynaleziono koło? Można wiek, ogólny okres.
W dziewiętnastym wieku.
W dziewiętnastym wieku, jak sądzisz?
Coś, coś koło tego, no.
Coś koło tego?
Tak, tysiąc osiemset któryś, tak po prostu.
I kto to wynalazł to koło?
Francuz? Dobrze mi się wydaje?
A w jakich okolicznościach on wynalazł to koło?
Potrzebował zamienić kwadratowe koła na okrągłe.
O czym jest książka o obrotach sfer niebieskich i kto ją napisał? Był to sławny Polak. Nie Chopin, nie Mickiewicz.
Ten, który był na Księżycu, tak? Ten Polak?
Nie, nie, nie.
Dobrze mówię?
A teraz pytanie z aplikacji Quiz House. W tym roku odbyła się bitwa pod Cedynią. Swoje odpowiedzi piszcie w komentarzach, a link do aplikacji macie w opisie.
Powiedz mi, w jakiej temperaturze gotuje się woda?
W dużej.
Jak dużej?
Nie wiem, z trzystu stopni?
Celsjusza.
No.
Trochę mniej.
dwieście pięćdziesiąt.
To jest naprawdę duża temperatura.
tysiąc?
To jeszcze więcej dałeś.
Jeszcze, a jeszcze więcej.
To już tysiąc to chyba mamy w jakichś piecach na przykład.
Dlaczego Rudy i Alek nie podrywali Zośki?
Bo Zośka była niezależna i nie chciała mieć wtedy fagasa.
Myślisz?
To ja myślę, że zdecydowali. Zresztą sufrażystką była może. E?
No nie, nie była sufrażystką.
Nie była?
Nie, nie, nie.
A co, była martwa?
Też nie.
<laughs> Też nie?
Co łączyło Władysława Reymonta i Wisławę Szymborską?
Mm, obydwoje byli chemikami? Nie. Coś i małżeństwem chyba, jeżeli pamiętam.
Matematyka, fizyka w rozszerzeniu.
I coś z tym planujesz?
No, myślę nad studiami, ale wszystko zależy od tego, jak mi pójdzie matura.
To mam nadzieję, że przejdziesz przez ten e, odcinek jak burza, bo mamy matematykę. Pierwsze pytanie, dziesięć do sześcianu to?
Nie miałem tego.
Jak to, to znaczy, że nie miałem tego?
Naprawdę tego nie miałem.
Jaki pierwiastek spala się w elektrowniach węglowych?
Uranu?
Tak. A co spalamy? No, co się wydobywa w Polsce, na Śląsku?
Yy, czad, tak?
Czad?
Jak się mówi prawidłowo, astronom czy astronauta?
Astronom.
Na pewno?
Astronauta to jest takie oczywiste, każdy to mówi, więc może to być podchwytliwe.
Astronauta.
Albo To było podchwytliwe pytanie.
Astronom. Właśnie, astronom to będzie.
No tu jest jeden błąd.
Za dużo N. Nie, są dwa N. Pszenica.
A, to tego nie zauważyłem, przepraszam. są, są dwa błędy, przepraszam, przepraszam.
Też jest, są dwa błędy.
To jak się mówi prawidłowo, sinus czy kosinus?
Nie wiem, a mogę strzelić w sinus.
Z czego zasłynęli Kain i Abel?
Z tego pierwszego lotu, tak? Oni tam wymyślili samolot, chcieli stworzyć skrzydła, coś takiego, tak?
Z trzy przykłady takiego spójnika.
Spójnika? Neologizm?
Co to jest srom?
No srom, no tam jest srom, nie? Czy nie?
Tam to znaczy?
Z tyłu.
Nie.
Nie? A gdzie jest srom?
Z przodu.
Z przodu jest srom?
No.
Powiedz mi, kto to jest?
Yy, Jan Franciszek?
A kto to jest to?
Jan Paweł drugi.
Yy, nie. A kto to jest?
Nasz prezydent. Nasz prezydent, który nie żyje, jak można powiedzieć, Kaczyński.
Powiedz mi, mój drogi, kim był Batory?
Batory, Stefan Batory. O, Tu mogę, mogę się pochwalić, chodziłem do szkoły imienia Stefana Batorego, matematyk dosyć sławny.
tak.
Ile mamy gwiazd w naszym Układzie Słonecznym?
No, z kilka, no nie wiem, obstawiałem tak z siedem.
Z siedem?
No.
A nie, mnóstwo jest tych gwiazd. Dobra.
Ale skoro faktycznie, skoro powiedzieliście, że osiem planet mamy w Układzie Słonecznym, to na pewno mamy miliardy gwiazd?
Mhm. Ja bym tak strzelał, że miliardy gwiazd mamy.
Dobrze.
Co to jest mianownik?
Mogę ja?
Proszę bardzo, to leć.
To jest chyba, ja nie jestem pewien, ale chyba to będzie to, że jak masz ułamek, to będzie mianownik i iloczyn.
No.
Zygota to żeński narząd płciowy, ale nie u ludzi. Chyba. Nie wiem.
A u kogo?
U roślin?
Jak się mówi? Nepal czy Neapol?
Znaczy pisze się Neapol, a mówi się Nepal.
Aha.
Jak na imię miały dzieci Chrystusa?
Adam i Ewa? To to?
Wiem, że był Adameusz.
Ile miał dzieci Jezus?
No, no nie wiem, dwójkę, tak?
I na imię miały?
Adam i Ewa.
Kościuszko, Kościuszko. Yy, ko, yy, napisał drugą konstytucję R P.
Na skrzyżowaniu z torami kolejowymi kto ma pierwszeństwo? Karetka na sygnale czy pociąg?
Eee, karetka na sygnale.
No jak na człowieku?
No tak, karetka,
jak, ale, ale jak pociąg się może zatrzymać? Wiesz, o co chodzi? Pociąg zawsze ma pierwszeństwo.
Hamulcem.
Czym zasłynął Gagarin?
A, z psem y, na kosmos poleciał, tak? Z psem, nie? Nie?
Ja nie wiem, czy akurat z psem, chyba pies osobno leciał.
No, no tak, pies osobno leciał, no to jest prawda. Chyba był pierwszą osobą na Księżycu, nie? Pies.
Eee.
Tak, ja naprawdę to wszystkim to zadaję, żeby nie było.
Mówię, że nie mam problemu z ortografią.
No właśnie, w tchórzu jest pewien błąd.
Szy.
Nie.
Nie?
Teraz są dwa błędy. Nie podpowiadaj, nie podpowiadaj.
O Boże, ale wioszka.
To jest dwa i pół tony.
Ćwierć tony i sto dwadzieścia pięć kilo.
To jest sto pięćdziesiąt kilo? Nie.
Nie.
Gdzie w ciele człowieka znajdują się czopki?
Czopki?
Mhm.
Pupie.
Co to didaskalia? Ty wiesz?
no To chyba w jaskiniach, nie?
I co tam?
Pamiętam coś tam z geografii kiedyś, kiedyś było, że to są takie, e, jak, jak się skrapla woda i w ogóle, To, to nie to.
A.
Okej, nieważne.
W którym roku koronowany był Mieszko pierwszy?
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Dobrze, no dobrze. W dziewięćdziesiątym siódmym.
W dziewięćdziesiątym siódmym.
No, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, no.
W tysiąc czterysta...
Nie, dziewięćset szesnasty ja bym strzelał.
nie. Przed chrztem Polski?
To był chrzest Polski.
Hmm.
Nie, ty, tysiąc sto pięćdziesiąty ósmy?
tysiąc czterysta pięćdziesiąty drugi.
Czy po bitwie pod Grunwaldem?
Tak.
Podaj wyższy stopień od słowa cienki.
Cienias.
A słony?
Słony. Sól. Nie.
Nie, nie, nie.
Słony? Słonisty?
Dzięki za obejrzenie odcinka, to już wszystko. Nie piszcie w komentarzach, że wy znacie odpowiedź na każde pytanie MaturaToBzdura, tylko wyzwijcie swoich znajomych w Quiz House i naprawdę sprawdźcie swoją wiedzę. A my się widzimy co wtorek o szesnastej.